Witajcie na recenzji klaczy hanowerskiej z Collecty. Dzisiaj e, przyszła do mnie paczuszka z nią właśnie i z źrebaczkiem. Ma na imię Zumba i jest bardzo słodziutka, mi się bardzo podoba. Ostrość. Ostrość. O, tutaj ma bardzo ładne, ciekawe ma zrobione uszy, bardzo fajnie ma to zrobione. Um, trochę nie wiem, jaka to jest maść. Przypomina mi trochę bułaną, ale no nie wiem zbyt. Ogólnie jest bardzo fajna. Jedynie to się czasami przewraca chyba przez tą nóżkę. O tą, o tą. Ale ogólnie jest bardzo ładny i mi się bardzo podoba. No i się tak prezentuje. Ma bardzo ładną odmiankę. Ma trz-, trzy skarpetki białe. Ma taki z gumeczki kantarek i taką jedną yy, owijkę. No i tak się prezentuje. I powiem wam, że bardzo zaczęłam lubić hanowerskie konie niż tinkery, więc chyba na pierwszym miejscu będą hanowery, bo coś za bardzo lubię. No po prostu przepiękne one są. Ja uwielbiam, jak konie mają tutaj właśnie tak spięte, bo to jest cudne. No i tak się prezentuje. Z tej strony i z tej. Mam nadzieję, że wam się ta recenzja spodobała. Subskrybujcie mój kanał, dajcie dużo łapeczek w górę. I po, po, powiem wam, że niedługo będzie specjalny film, tak, dziewiętnastego maja, więc oczekujcie. Na pewno tam dużo się wydarzy, więc naprawdę będzie fajny film. Postaram się. To pa pa!